Dzień dobry kochani, witam na kanale Makeup After 40. Dzisiaj makijaż tą oto paletką New Nude od Hudy. Powiem tak, z pewną nostalgią otwieram tą paletę, uśmiecham się. Słuchajcie, ona przez naprawdę długi, długi czas była moją ukochaną paletą, do której non-stop wracałam. To jest moja druga sztuka. Z pierwszej naprawdę mało co zostało, chyba został fiolet, został chyba ten kolor, a generalnie wszystkie inne prawie były wydłubane do końcóweczki, więc ją zbezcześciłam do końca, to jest moja druga. I cóż, ona nie jest nowa, więc jak będę zbliżać, no to sorry za to, ale nowej Wam nie pokażę, bo po prostu nie mam. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to nie użyłam jej w ostatnim półroczu chyba ani razu, więc bardzo też z taką jakby ciekawością będę robiła ten makijaż, bo jestem ciekawa, co o niej powiem po pół roku nietykania jej. A uwierzcie mi, że przez te ostatnie pół roku było mnóstwo cudownych, dobrej, idealnej wręcz jakości palet na moich oczach. Więc no jestem ciekawa, co ja tutaj powiem i jak będę komentować, nakładając cienie. Co jeszcze w odcinku? Aha, żeby nie było nudno, słuchajcie, to zrobimy sobie test podkładu. To zrobimy <laughs> sobie test korektora Wonder Cover od Pupy. To jest kryjący korektor o dosyć kremowej konsystencji, taki, który ma upiększyć i nie wchodzić nam w zmarszczki, więc zobaczymy. Ja robiłam sobie swatche na dłoni, naprawdę jest taki kremowy, zobaczymy, czy nie będzie wysuszał oka, czy nie będzie wchodził w zmarszczki, jak on będzie się w ogóle zachowywał. I myślę sobie, że to tyle. Ja nie będę mówiła, co będzie innego jeszcze w odcinku, jakie kosmetyki użyję. Jakby ten odcinek będzie odcinkiem, gdzie zrobię makijaż swoimi ukochańcami kosmetycznymi, czyli tymi kosmetykami, które mogę z czystym sumieniem Wam polecić i takie moje ukochańce, do których wracam, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam na odcinek. Oczywiście, jeżeli subskrybujecie mój kanał, to z serca dziękuję, bo to jest bardzo duże wsparcie dla mojego kanału. Jeżeli nie, to zapraszam. To naprawdę niewiele kosztuje, tylko kliknąć łapka w górę, jeśli filmik się podoba, to jest naprawdę bardzo dużo dla twórcy, bo jest to wsparcie po prostu dla mnie. Co jeszcze? Jeszcze zapraszam na konto na Instagramie Makeup After 40, tam na stories jestem codziennie i oczywiście w środę o 20 zawsze robię live'a, więc zapraszam. Już przestaję gadać, przybliżam się i jedziemy z odcinkiem. Buzię mam przygotowaną jakby do makijażu. Słuchajcie, ja teraz testuję wysoką półkę. Capture Total od Diora. Mam tutaj krem pod oko, mam tutaj też serum. Powiem Wam, że tak cudowne serum, że jak jeszcze nakładam Krem to już jest dla mnie za dużo, więc krem po prostu nakładam na noc. Natomiast to serum, no póki co, powiem Wam, rewelka, ale na razie jest w fazie testów, więc jakby tyle na ten temat w tym momencie. Zaczniemy sobie od korektora. Korektor mam w dosyć jasnym kolorze, słuchajcie, to jest numer 001. Może być za jasny, no ale wiecie, makijażem jakby oka przykryjemy, jeżeli będzie za jasny. Jest jaśniutki, ale takie tony żółtawe ma, czyli taki jak ja lubię. I rzeczywiście dosyć kremowa konsystencja. Spróbujemy go nałożyć sobie gąbką. No, krycie, słuchajcie, ma wow! Bardzo duże. Bardzo duże krycie. I w ogóle ta ilość, którą nałożyłam, to jest nieduża ilość, natomiast ona jest zupełnie wystarczająca. Ok, ja go sobie musiałam, słuchajcie, mocno rozpracować, dlatego że okazało się, że on jest naprawdę mocno kryjący. Słuchajcie, jako puder pod oko wezmę sobie Laura Mercier i postaram się troszeczkę tutaj ten korektor przypudrować odrobinę, żeby mi nie powchodził w zmarchy. Ok. No dobra, zostawiam go w ten sposób. Na razie wygląda na oku ładnie. Położymy teraz sobie podkład na twarz i to będzie mój ukochaniec ostatnich miesięcy Pure 4-in-1 Love Your Selfie. Ja mam tutaj kolor MG3, ale że on jest troszeczkę już dla mnie za ciemny, ja sobie tutaj wezmę dwie pompeczki tego i odrobinę rozjaśnię Pro Foundation Mixem od NYXa. Dosłownie tutaj zobaczcie na dłoni odrobineczkę, odrobineczkę. Wezmę pędzel i pędzlem sobie ten podkład nałożę. Najpierw wpracuję w pędzel, a następnie pędzelkiem nałożę na twarz. Ok, i resztę doklepię gąbką. Ja jednak lubię, słuchajcie, podkład, nawet jak nakładam pędzlem, to jednak doklepać go gąbką, on wtedy po prostu ładniejsza struktura jest tego podkładu na twarzy, więc doklepujemy, doklepujemy.
Dobra, pościeram jeszcze podkład z ust. Na usta ląduje Insta Kiss od Beauty Vitrix i Mio. Jak ktoś nie zna, to naprawdę polecam z całą mocą i z całą odpowiedzialnością, mimo że to jest kosmetyk mojego dziecka, to mogę z całą mocą polecić. Rewelacyjny jest i to jest taki mój stary trik, słuchajcie, jak makijaż nakładam podkład, to później fajnie sobie nawilżyć choć na troszkę usta, te usta później fajniej, lepiej przyjmują pomadkę. No dobra, co teraz? Teraz brewki. Kolejny ukochaniec, kredka do brwi od Benefitu. Ja ją lubię za to, że słuchajcie, tak naprawdę trzeba kilka pociągnięć. Tutaj wystarczy dosłownie kilka pociągnięć kredką. Później jeszcze przejechanie szczoteczką, wyczesanie tego i u mnie makijaż brwi jest skończony. Trwa on dosłownie kilka minut. Z drugą brwią oczywiście jest zawsze gorzej, dlatego że tutaj ona jest jakby bardziej ubrana w włoski, tutaj troszkę jest golizny, więc zawsze tutaj z drugiej strony się muszę mocniej namęczyć. Kolejny krok w makijażu, Turn Up the Light od Too Faced i ten superaśny puder Soft Focus, bardzo go lubię. I lekko przypudruję sobie. Przechodzimy teraz do makijażu oka. Tak się zastanawiałam, jaki makijaż zrobić. Nie wiem, totalnie nie mam pomysłu, bo tak naprawdę cała ta paleta to są przepiękne kolory, to są moje kolory, totalnie moje kolory. Nawet ten fioletowy jest mój, mimo że jest fioletowy, ale to jest taki odcień, który ja akceptuję bez problemu. Dobra, może zacznę od Playa, od tego najjaśniejszego, ale kolorku. Biorę na pędzel zmalowanej 206 Lux Soft Blending I ten kolorek sobie położę w kąciku wewnętrznym i również sobie położę w załamaniu. Także tak naprawdę sobie pojadę trochę nim naokoło. Zobaczcie, jaki jest ładny. O, jak ja dawno nie miałam tej palety w ręku. Ładnie. Ładnie, ładnie, ładnie. Jest naprawdę ładnie, jest ładny kolor. Wow, wow, wow. Daje się przepięknie blendować, daje się ładnie nanosić. Ma ładny pigment, fajnie się rozblendowuje. I jakby tutaj naprawdę nie mam się czego czepnąć. <laughs> Może nie wszystkie są idealne kolory, ale ten play jest przepiękny. Dobra, fajnie mi pasuje do kolczyków i do bluzki. Ale tak jakby kolczyki, nie wiem, to chyba mi się tak jakoś ubrało. Miałam ochotę dzisiaj na ten kolor po prostu. Druga strona to samo. W załamanie i w kącik wewnętrzny. Kolejny kolorek, który wezmę, to jest ten tutaj trzeci. Tu jest korektor, czyli drugi od prawej w dolnym rogu. Nie mogę przeczytać, jak on się nazywa, bo po prostu mam nazwę wytartą. Więc ten ciemny taki przygaszony fiolet. I ten przygaszony fiolet sobie nałożę w kącik zewnętrzny i na powiekę dolną. Zmienię pędzel na troszkę większą kuleczkę, Hakuro J508. I jeszcze tego kolorku tutaj w kącik zewnętrzny i troszeczkę nim podjadę też w załamanie. I ten fiolecik jeszcze, słuchajcie, tutaj sobie nałożę troszeczkę nad załamanie, żeby był odrobinę bardziej widoczny.
Zobaczcie, jak ładnie się blenduje z tym pierwszym, który nałożyłam. No przepięknie po prostu. Wracam do tego jasnego koloru i ładnie rozetrzemy to ze sobą. Ok, wezmę teraz na czysty, bardziej taki płaski pędzel jeszcze tego jasnego i spróbuję rozetrzeć granicę. Mam tu jeszcze, słuchajcie, błyski i chciałabym użyć tego dolnego i tego tutaj złotego. Zobaczymy, jak to będzie razem wyglądało. Ten jest taki nawet odrobinę ciemny, więc może nie, może zrobimy fantazji. Jeszcze fantazję zobaczymy. O, tak bardziej różowo, na różowo bardziej polecimy. I lekko zblendujemy. O, i nawet ładnie się, słuchajcie, zrobiło. Nie wiem, czy to widać, jak to ładnie wygląda. Ładnie to wszystko ze sobą gra. Ok, jeszcze wrócę do tego ciemnego i lekko podjadę z nim tu w załamanie, żeby było, o, żeby mi się tak nie urywało. Zastanawiam się jeszcze nad kącikiem wewnętrznym, ale póki co zrobimy drugie oko i później jak będę miała dwa, <laughs> to zastanowię się, jak sobie jeszcze tutaj zagrać w wewnętrznym kąciku, żeby jeszcze ładniej podbić troszkę makijaż, żeby makijaż jeszcze wyglądał bardziej wow. To idziemy teraz do drugiego oka. No i tak jak w pierwszym przypadku, ten zgaszony fiolet idzie na dolną powiekę i zewnętrzny kącik. I na ten fiolet trzeba lekko uważać, bo on rzeczywiście się sypie, więc żeby nie porobić dużych osypów. No i tutaj tak samo jak w tamtym oczku trochę wyżej wychodzę.
Chcę sobie lekko zliftingować oko i chcę również, żeby cokolwiek było widać tego cienia przy moim otwartym oku, więc stąd ten taki zabieg wynoszenia go troszeczkę nad załamanie. I teraz biorę czysty pędzel i tym czystym pędzlem też staram się troszeczkę tutaj podczyścić mi makijaż. Teraz pora na błysk. Najpierw ten, później ten. Ten jaśniejszy bliżej kącika wewnętrznego, ten ciemniejszy bliżej zewnętrznego kącika. One się później dadzą fajnie połączyć. I ten jasny. I ten jasny do środeczka, o tak. I jeszcze odrobinę. Łączymy na styku i jest ok, jest fajnie. Teraz moje tak zwane przodem do przodu, prawda? Lecimy. Patrzymy, czego nam tu jeszcze potrzeba. Dobra, i ponieważ ja mam dosyć długie paznokcie i nie jestem w stanie wszędzie dotrzeć, to tutaj jeszcze dokładam płaskim pędzlem tego błyszczącego cienia. On się nazywa Fantasy, tak, bo tutaj akurat tę nazwę mogę przeczytać, więc dokładam płaskim pędzelkiem tutaj też, żeby to wszystko ładnie i schludnie wyglądało. Ok. Dobra, to teraz czas na mój trik podchwycony w internecie, o którym Wam już mówiłam. Tutaj gdzieś filmik jest. Także jest to trik podchwycony od pewnego youtubera. Ok. Z drugiej strony to samo. W ten sposób troszeczkę zliftinguję sobie oko, czyli podniosę kącik zewnętrzny ku górze.
Jeszcze sobie rozetrę tutaj troszeczkę tą granicę, żeby ona nie była taka, jakby to powiedzieć, ostra. Ok. No i teraz kącik wewnętrzny. Co my tutaj wymyślimy wewnątrz? Słuchajcie, tu jest taki jeden fajny, błyszczący cień. Nazywa się Crave. Tutaj ten drugi. I ja sobie wezmę na pędzelek i po prostu umieszczę go w kąciku wewnętrznym. Albo zacznę, ogólnie to zacznę chyba od dołu. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał na dole. Bardzo, bardzo ładnie. I tutaj to samo na dół i w kącik wewnętrzny. Na sam koniuszek wezmę jeszcze ten mocny fiolet i jeszcze go pędzelkiem nałożę na dolną powiekę. Odrobinkę z jednej i z drugiej strony. Tak troszeczkę, żeby wzmocnić kolor. O tak, właśnie o to mi chodziło. On nie jest aż taki nie wiadomo jak mocny, ale jednak troszeczkę bardziej wyraźny. Ok, makijaż oka skończony, to teraz konturujemy buzię i tutaj pewnie bardzo Was nie zaskoczę. Bronze Goddess od Estee Lauder o odcieniu Light 01. No tutaj nic nie poradzę na to, to jest ostatnio mój hicior. Ok, mamy to, słuchajcie, mamy to. Jako róż dzisiaj wystąpi u mnie Benefit i on się nazywa California. California, California. Tak, on dzisiaj wyląduje na moich policzkach, policzkach. Bardzo, bardzo się lubimy. Cudownie pachnie. Przepiękny kolor. Akurat kolorkiem mi tutaj pasuje, słuchajcie, do kolczyków, do makijażu. Nałożyłam go specjalnie odrobinę więcej, żeby go ładnie sobie zblendować jeszcze na styku Z bronzerem. No i tutaj chyba też za specjalnie nikogo nie zdziwię. Ukochany, pachnący, przepiękny efekt dający Bronze Goddess od Estee Lauder. Tutaj tak naprawdę tylko chcę odrobinę, dlatego że już sam ten California róż jest dosyć taki rozświetlający, więc tutaj tylko odrobinkę. No to przechodzimy do ust i tutaj też moje ukochane trio od Hudy. Cudowna kredka plus pomadka plus błyszczyk. Ja zwykle z tego trio zwykle używam kredki i błyszczyka. Ale dzisiaj, żeby było inaczej, poleci też pomadka. Pomadka, jak widzicie, ma przepiękny brązowy kolor, ale jest troszeczkę dla mnie, wydaje się, za ciemna, więc aby odrobinę rozjaśnić, nałożę trochę błyszczyku. Tak tylko w centralnej części ust. No i rzęsy, słuchajcie, na rzęsy maskara od NYXa. Mój ukochaniec, do którego niedawno wróciłam, kupiłam kolejną sztukę, że tak powiem. Odgrzewany trochę kotlecik, ale naprawdę super, super sprawa. Pięknie rzęsy się malują, układają, nic się nie odbija na górnej powiece, więc why not? Dobrze, kochani, podsumujmy odcinek. Słuchajcie, humor mam poprawiony, dlatego że ja naprawdę śmieje mi się buzia, śmieje mi się serducho, tak mi się ckliwie zrobiło, słuchajcie, bo to była jedna z moich takich naprawdę ukochanych palet. Ja nie maczałam swoich pędzelków tutaj przez ostatnie pół roku, no bo naprawdę tyle nowości, fajnych nowości wychodziło, że po prostu ta paleta gdzieś tam na dnie szuflady sobie leżała. Ja ostatnio katuję Wedding Vibes od Vanessy i Mio, no to wiadomo, córki paleta, jeszcze takiej jakości i takich pięknych kolorów. No i tak, Co ja mam do powiedzenia? Słuchajcie, no nie zmieniłam zdania, naprawdę nie zmieniłam zdania, mimo że przez te ostatnie pół roku naprawdę dużo palet przetestowałam o różnej jakości. Ja tę paletę kocham. Być może, że to jest taka jakaś, wiecie, trochę sentymentalna podróż <laughs> do ukochanej palety, więc stara miłość, jak to mówią, nie rdzewieje. Ja tutaj zdania nie zmieniłam, paleta ma bardzo piękne kolory, dobrej jakości, fajnie się blendują, fajnie się nanoszą. Może nie jest to jakaś pigment, wiecie, pigment żyleta, natomiast bardzo ładnie się ten kolor buduje, tak jak widziałyście na filmie. Ja tutaj tylko nigdy nie używałam tych dwóch brokatów, bo na mojej powiece brokat to już powiedzmy niekoniecznie. Nigdy też nie używałam korektora, nie wiem, jakoś mi nie przyszło do głowy. No właśnie, korektor Wonder Cover od Pupy. Słuchajcie, spodziewałam się raczej, że tutaj nie zaprzyjaźnimy się. Dlaczego? Dlatego, że to jest mocno kryjący korektor o konsystencji takiej mocnej, kremowej, wręcz bym powiedziała, jak patrzyłam sobie, rozcierałam na dłoni, to sobie myślę, wow, ale tam jest masło, słuchajcie, takie, no takie mięsiste, nie? Taka mięsista konsystencja, kremowa mocno, więc tak sobie pomyślałam, że u mnie pewnie pod okiem się nie sprawdzi, no bo jednak ja mam te 47 lat, ta powieka pod tym okiem już jest coraz cieńsza, posiada już zmarszczki, więc naprawdę trzeba kombinować, żeby te zmarszczki, tych zmarszczek sobie jakby nie podkreślać. Natomiast ten korektor rzeczywiście wygląda bardzo ładnie, zmarszczek mi absolutnie nie podkreślił, mało tego, fajnie wygląda na powiece i słuchajcie, fajnie posłużył mi jako baza pod cienie. Cienie bardzo ładnie się nanosiły, blendowały i ładnie to naprawdę wygląda. Ja go będę jeszcze testować oczywiście, bo to jest jakby moje pierwsze zetknięcie z tym korektorem. Nie wiem, czy on na dłuższą metę, jak on będzie na dłuższą metę pod moim okiem wyglądał. Natomiast te oczywiście, jak mogę, zawsze to polecam. Born to Glow i Paese to są moje dwa ukochane, wcale nie za bardzo drogie korektory. No a z tym póki co się naprawdę polubiliśmy. Natomiast, tak jak mówię, jakby pierwsze wrażenie, po tym pierwszym wrażeniu jakby nie mogę go polecić, bo go po prostu najzwyczajniej w świecie nie znam. Nie wiem, jak się zachowa za godzinę, za dwie, jak ta skóra pod okiem będzie wyglądała. Więc póki co tyle, kochani. Ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że wszyscy do końca dotrwaliście. To już wszystko w dzisiejszym odcinku. Ja mam nadzieję, że chociaż przez chwilę mogliście się oderwać od tego, co nas otacza i jakby trochę zamknąć się w tym makijażowym świecie. Mam nadzieję, że chociaż trochę Wam poprawiłam humory. Mój humor się naprawdę poprawił przez to, że mogłam chociaż na chwilę skupić się na innych rzeczach niż lęk o naszą przyszłość. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi. Przesyłam Wam buziaki, przesyłam Wam moc pozytywnej energii.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.